Wiadomość Wszechświata do Ciebie. W podróży życia napotykamy osoby, których postawy i uczucia są niestabilne, oscylują jak fale na wzburzonym morzu. Wydajesz się być celem tych stałych zmian, próbując zrozumieć kogoś, kto jest niestały w swojej miłości do Ciebie. Ta osoba skrywa swoje najgłębsze emocje za przemyślanymi słowami i dwuznacznymi odpowiedziami, ujawniając ukrytą niepewność, jakby obawiała się, że nie odwzajemnisz jej miłości. Ta kruchość wydaje się zachwiać Twoim zaufaniem, jak domek z kart na wietrze. Jednak wśród tej niepewności jest jedna jasna pewność: jesteś miłością ich życia. Ta przekonanie napotyka przeszkody, ponieważ boją się otworzyć w pełni, obawiając się niepewności i obaw o przyszłość. W tym momencie dzieje się coś magicznego. Niewidzialni aniołowie otaczają te dusze, szeptając słowa odwagi i zaufania do ich serc. Są wezwani do intensywnego przeżywania teraźniejszości, pozostawiając za sobą ciężary przeszłości i zmartwienia o przyszłość. Ta przejście do wiecznego teraz obiecuje ciepłe i szczere objęcia, jakby cud miał się wydarzyć. Cud, który sprawi, że będą świecić jak gwiazdy na nocnym niebie, promieniując unikalnym i uwodzącym światłem. Ta nowa podróż pojawia się z optymizmem i nadzieją. Wiedzą, że cudowne rzeczy czekają w przyszłości i że pozytywna zmiana jest na horyzoncie. I w tym miejscu wiadomość skierowana jest do Ciebie. Ważne jest otworzenie się na cuda, pozwolenie, aby szczęście delikatnie głaskało Twoje życie, wypełniając je prawdziwym i trwałym szczęściem. Twoje najbardziej udane dni znajdują się na horyzoncie, gotowe rozkwitnąć i zalać Twoje istnienie radością i zadowoleniem. Ciesz się tą transformacją, poczuj się częścią tej pozytywnej zmiany, która się rozpoczyna. To jakby wieczne połączenie miało nastąpić, łącząc dusze i serca w subtelnym i harmonijnym tańcu. W sercach tych, którzy rozpoznają pomoc aniołów, wypełnia się wdzięczność, czują się prowadzeni i chronieni w swojej podróży. Cicha modlitwa jest skierowana do tych niebiańskich istot, dziękując za ich boską interwencję. Dlatego idź naprzód z ufnością, bo ta cudowna podróż dopiero się zaczyna. Pozwól, że poprowadzi cię siła pozytywnych zmian, objęcia przyszłość miłością i wdzięcznością.
Niech błogosławieństwo aniołów zawsze będzie przy Tobie, kierując Cię ku jasnej przyszłości pełnej miłości i szczęścia. Mam nadzieję, że doceniłeś tę wiadomość. Kończę tutaj, pozostawiając dwie sugestie na końcu wideo do wyboru i obejrzenia. Czuj się swobodnie. Do zobaczenia następnym razem.